Okej. Okej. Boże, jak tam driftuje jakiś typ. Ja pierdolę, co oni tam odpierdalają? Okej. Okej. Ok, stream on. Siema, witajcie, ja jestem Olever. Dzisiaj jesteśmy na s tym. Sobie tylko wyłączę i włączę. No i co? Nie wiem, co mam dzisiaj robić. Coś tam bardzo mówi o tych wojnach magazynowych, ale to zobaczymy. Sobie pójdę jeszcze do siebie. Mm, chwilę. Border się powiększył z dwa tysiące sto trzydziestu siedmiu na yy, ten. Na trzy tysiące kratek, więc kto potrzebował dżungli na przykład, będzie mógł teraz takową posiadać. Dżungla jest chyba gdzieś... Yy. O, tutaj. Nie, byłem tam blisko. Yy, się tam yy, musiałem tepnąć na kreatywny, żeby wiedzieć, gdzie jest. Dlatego tak zrobiłem. Ale spoko. No bo dżungla to akurat no nie, nie jest nic, nie będzie nic rzadkiego. Dżungla to raczej każdy wiedział, gdzie jest wcześniej, bo widać ją było z tego. Dzięki za fair aspect i dużo granitu. Dzięki bardzo, dzie-, dziękuję ci za ten dar szczodry.
Ile waży świat ten? No. Najlepsza odpowiedź, nie możecie zaprzeczyć. Dobra, dużo andez tego granitu teraz mamy. <laughs> Ja bym sobie w ogóle przeniósł ten... O. Przeniosłbym sobie rzeczy typu granit do tej skrzynki osobno. Zaoszczędziłoby mi to trochę miejsca, wiecie? To jest w ogóle jakiś... Kurwa. Nie no, te akacjowe drzwi idą do spalenia. <laughs> Nie, one są useless. Jakiś enchant. Yy... Hmm. No, zrobię sobie zapasowe jakieś rzeczy do tego. No bo to sobie mogę na razie jeszcze pozwolić na wymienianie tych rzeczy wszystkich i tak dalej. Gorzej jedynie z klatą, bo ona ma mending. Ale tylko klata na razie. Nie skupiałem się jakoś bardzo wobec tego, nie wiem, na zbrojkach się nigdy nie skupiam. Wiem, że niby jestem bardziej podatny na ten, zabójstwo i tak dalej. Ale to... Jebać. No to sobie przenieśmy tutaj wszystkie te rzeczy, bo mi zaśmiecają niepotrzebnie, tylko ekwipunek. Dobra. Tu już jest git. Ilościowo to na razie nie wiem. Ja bym w sumie... Mm, mam unbreaking jakieś? Unbreakingu w sumie nie mam w ogóle. Może to bym potrzebował jakoś wyfarmić, ale nie będę miał teraz wieśniaków. Ale może nawet jak nie będę miał wieśniaków, to ja mogę sobie ogarnąć emeraldy, żeby potem na takowych po prostu posiadać pieniążki.
Dodatkowo bym sobie chyba ogarnął shopkeepera jakiegoś po prostu, wiecie? Przy spawnie by się ogarnął jakiegoś shopkeepera i by po prostu, wiecie, pomagał. Okej, nikt mi tego nie kopał. Dobrze, dobrze, nie kopcie mi tego. I teraz tak na, ważna część, której nie rozwijałem, a powinienem. Farma ziemniaków. Ja zawsze robię farmę ziemniaków, na tej edycji mi się po prostu to udało dopiero później. Niestety. Yy, więc no. Dobra, to zniszczę, bo mnie denerwuje, tylko wiem, że to jest marnotrawstwo, ale z drugiej strony po co mi aż tyle tego. Yy, no i jeszcze może ten... Sobie wezmę jagódki, zbiorę. Wiecie, takie awaryjne jedzenie sobie po prostu do skrzynki się kopię. No i tak będę musiał do skrzynki pójść, żeby się ten cofnąć. Zanim was zabiję, to się jeszcze rozmnóżcie może, bo wtedy mógł zabić was więcej. Dobra, starczy. O, wypuśćcie mnie! Pomocy! Dobra. Z jednej strony moja żydowska e, ten strona każe mi iść do tej dżungli, bo wiem gdzie jest, niestety. Znaczy ja wiedziałem w sumie gdzie jest, bo mówili ciągle, że na północy będzie. O, monument jest, okej. Dobrze. A z drugiej strony ten... To, to, ej, to dobrze, że monument jest. Ciekawie. Ciekawy update, nie? No, monument update. Co tam Adix? Po co? Po co? Nie mam pojęcia po co. A! A! Nie. Ja, ja, ja. Wiesz, i tak by go ktoś mógł zabić, więc jebać. Wiecie co, skoro dżungla jest otwarta, ulepszenie domu na Wi-Fi.
Nie zwróciłem na to uwagi, szczerze, dopóki tego nie powiedziałeś. Ja, spec... ja specjalnie, moi drodzy, zrobiłem drewniany domek, żeby po prostu mieć, nie wiem, kurwa, ładny domek, a wy musicie stawiać gra... Ech. I mój kilof się teraz używa, a mogłem go wykorzystać na coś innego, no. Mm. No dobra, fajnie, ale... B, no nie róbcie mi tak, no nie, nie, nie chcę mi się potem tego, wiecie, naprawiać i tak dalej. Fa, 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 fajny prank, ale... Na, pas, spasowałbym. Kurde, trochę mi szkoda tego kilofa teraz, mm, bo chciałem go sobie jednak e, naprawić, bo jeszcze nie mam te, tego unbreakingu żadnego. Szkoda mi kilofa, szkoda mi kilofa bardzo po prostu teraz. Że musi iść na naprawę po prostu. Tutaj ma być Dark Oak Plank i tyle. Super, muszę się cofać. O, o co się stało? Dobra, nieważne. Tylko strip, strip tego sobie wywalę, bo wkurzyć będzie tylko. Mm, tutaj cofnę, okej. Dobra, no i mamy normalnie dom jak wcześniej. Potem to będę musiał ten... Czekaj, wysprzątać to muszę, czy... Nie muszę. O. Nie wiem. Ja nie zmieniam na easy.